W dziewiątą rocznicę nielegalnej aneksji Krymu przez Rosję półwysep odwiedził Putin. Wiele mediów jednak spekuluje, że to nie był sam Putin, a jego sobowtór. Oliwy do ognia dodał filmik, który ukazał się w internecie z tej wizyty, na którym osoba wyglądająca jak Putin często łapie się za brodę i jakby poprawiała maskę. Coraz częściej słyszy się o tym też mówi, że program 500+ miałby wzrosnąć przed wyborami. Mówi się o stawce 800 zł. Z drugiej strony też mówi się o progach dochodowych, że ten wzrost by nie dotyczył wszystkich. Ci, co zarabiają więcej, by nie mieli zwaloryzowanej stawki, a ci, co zarabiają mniej, mieliby większą. Znowu Wyborcza, tym razem o transmężczyznach w ciąży, których nazywa się konikami morskimi. Zdjęcia ich porodów do niedawna trudno było zobaczyć w obawie przed hejtem, ocenami i krytyką. Szkoda, bo udowadniają one jedno: poród jest pięknym i mocnym wydarzeniem, niezależnie od zaimków i etykiet. Ambasador Rzeczpospolitej we Francji w wywiadzie telewizyjnym powiedział, że jeśli Ukraina nie obroni swojej niepodległości, nie będziemy mieli wyboru, będziemy zmuszeni wejść w konflikt. Portugalia. Rząd znalazł sposób na osoby, które kupują mieszkania, inwestują pieniądze, ale ich nie wynajmują. Od teraz właściciele mieszkań mają 100 dni na wynajęcie pustostanów. Jeśli tego nie zrobią, gminy same znajdą nowych lokatorów. Międzynarodowy Trybunał Sprawiedliwości w Hadze wydał nakaz aresztowania Władimira Putina. I teraz teoretycznie kraje, które uznają ten trybunał, jeśli w nich pojawiłby się Władimir Putin, to powinny go aresztować. Te kraje zaznaczone są na mapie na zielono.